Byle było tak, że człowiek bardzo chce, byle było tak, że się nie powie nie, byle było tak, sam jeszcze nie wiem jak, że chce się bardzo śmiać, po prostu tak.
Ten oto certyfikat miękkiego hazardzisty wieczoru dwudziestego dziewiątego listopada. Hotel Sen w Myszęcinie trafi w ręce Andrzeja Maculewicza, który ugrał dziesięć tysięcy siedemset dolarów i on zajmuje miejsce trzecie. Chodź, Andrzej, tutaj po mojej lewej ręce stań, ponieważ poczekamy na wszystkich tych, którzy za chwileczkę pojawią się tutaj przed tobą. Miejsce drugie. Nie wiem, kto to jest, ale ugrał piętnaście tysięcy trzysta dolarów. Mam napisane Stanley. pięć trzysta i Stanley. Certyfikat. Winko. Zatwardziały hazardzista wieczoru. Bardzo proszę, na miejscu drugim. I teraz czas na finał. Patrzę, patrzę i nie widzę, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest. Miejsce pierwsze, Andrzej Martyn, pięćdziesiąt pięć tysięcy. Rosyjska rozbierana ruletka była jego najmocniejszą stroną. Dziś ten czarny Johnny Walker, ten certyfikat dla najbardziej zatwardziałego zawodnika wieczoru należy się tobie. Uwaga, chwila dla fotoreporterów. Pamiętam, pamiętam.
Której mówię ty, byle było tak, jak jeszcze nigdy nie było nigdy nie, nie było tak.